Witam serdecznie, moim gościem Łukasz Kutwa, Olimp Team.
Witam.
Można by cię było dzisiaj nazwać killerem, e, zabójcą w cudzysłowie oczywiście drużyny e, Rolbud. E, pięć goli na dziewięć strzelonych łącznie. Dobry to był mecz w waszym wykonaniu?
Wydaje mi się, że duża zasługa przede wszystkim kolegów z drużyny, którzy praktycznie dogrywali piłkę mi na stopę i wystarczyło tylko dołożyć, by te bramki strzelić.
Oczywiście masz rację, ale też trzeba się na pozycji znaleźć.
A myślę, że to już jest kwestia przyzwyczajenia, kilka lat wyczucia i kopania troszkę w piłkę za dawnych lat.
Wyczucia.
Teraz tylko y, tak dla pociechy i zabawy się coś kopie.
Jak tak dalej będzie, to będziesz śmiało mógł walczyć o króla strzelców, bo jak pamiętam dobrze, to nie wiem, czy teraz już nie wychodzisz na pierwszą pozycję.
Nie myślę o tym w ogóle, bo wiem, że chłopaki z innych drużyn też nieźle się prezentują. Przede wszystkim dla nas najważniejsze są zwycięstwa naszej drużyny, a, a co, co będzie dalej, to już czas pokaże.
Da się nie myśleć, nie patrzeć, kiedy się można liderować w takiej klasyfikacji?
Można, można nie myśleć. Ja to już nauczony jestem, że jednak dobro drużyny jest ważniejsze niż indywidualne nagrody.
No, a bywają takie osoby, co patrzą tylko indywidualnie, ale to ich, że tak powiem, historia. E, Łukasz, jak zaprezentowała się dzisiaj Rolbudu, drużyna Rolbudu?
Powiem tak, na początku sprawiali niemałe trudności nam, jak to zawsze czas pokazuje, jednak troszkę trzeba wybiegać, powystawiać się na pozycję, żeby ugrać swoje i wykorzystać te sytuacje, które stworzyliśmy, a co później było wynikiem te dziewięć goli.
Sytuacja z tamtego tygodnia, gdzie Planet przegrywa. Dzisiaj, gdyby stracił punkty, aczkolwiek nikomu źle nie życzę, sytuacja może być taka, że będziecie w ostatnim meczu walczyć z nimi o mistrza. Taki pewnie scenariusz sobie życzycie.
Jak najbardziej cieszy nas ten fakt, że możemy w ten sposób się spotkać i zmierzyć o mistrzostwo. Pamiętamy, jak dwa sezony temu chyba też walczyliśmy o drugie czy tam pierwsze miejsce i w ostatnim meczu przegraliśmy. Postaramy się w tym sezonie tego nie zepsuć, nie zmarnować i wykorzystać swoją sytuację.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję ślicznie.